Cześć, witam Was serdecznie w tym odcinku. Jak zwykle nagrywam odcinek <laughs> na zapas przed czasem, tak wiadomo, w tygodniu mam inne obowiązki, a że w weekend jest troszkę luźniej, mogę nagrać dla Was odcinek, który pewnie będziecie widzieć, jeśli się nie mylę, dwudziestego piątego stycznia, czyli poniedziałek, ustawię tam timerem na jakąś tam publikację, na jakąś godzinę. Mniejsza o to. Moi drodzy, e, ogromna prośba, jak już wspomniałem w wcześniejszym e, odcinku, YouTube kasuje, no niestety, materiały o tematyce etycznego hackingu nie tylko mnie, ale także innym twórcom, także kolejny raz moja gorąca prośba, jeżeli macie taką możliwość, wrzućcie jakieś tam moje odcinki na swojego Facebooka, udostępnijcie, wyślijcie znajomym, mamie, tacie, koleżance, pokażcie, że należy dbać o swoje bezpieczeństwo w sieci, tak, jak się tam zabezpieczać. Generalnie gorąca prośba. Tematem dzisiejszego odcinka będzie tak, oczywiście dalsza zabawa z tym moim pendrive'em badusb, tak, tym kopią tego rubberduck, który kupiłem na AliExpressie od tak zwanego MyFrienda, tam za parę dolców. Yy, oczywiście w wcześniejszym wykładzie pokazywałem przykład z wykorzystaniem tego narzędzia. Tutaj też sobie to omówimy. Wcześniej było z zamykaniem systemu, dzisiaj będzie z przykładowo otwieraniem jakichś tam stron. Do czego zmierzam? Załóżmy schemacik, że mamy tam kogoś znajomego, że tam w rodzinie ktoś, oczywiście kto nie zna słowa dyskretność, tam prywatność w zasadzie, prywatność i dyskretność i, ta, i grzebie po naszych, że tak powiem, rzeczach, głównie pendrive'ach. No i przykładowo możemy sobie zaprogramować takiego pendrive'a także po wpięciu go do komputera może nam otwierać dowolną stronę. No w przypadku <laughs> moim to będzie moja strona, ale mam nadzieję, że nie muszę mówić, o jakich stronach możemy tutaj myśleć, żeby zrobić takie sobie nauczkę. Oczywiście, przypominam, wszystko robimy w celu edukacyjnym, tak, etycznym. Także na jaką stronę będziecie chcieli tam gdzieś zaprogramować swoje pendrive, jak je kupicie, to ja już nie wnikam. No i dobrze, zamysłem tego tutaj kodu, który teraz w sumie widzicie, jest co? Mamy chwilę przerwy, tak, cztery sekundy po wpięciu pendrive'a, odpalenie C M D, później wprowadzenie start w w w kropka hacker kropka p l, tak, wciśnięcie Enter, później wyjścia, tak. Oczywiście mamy teraz na razie taki gotowy skrypcik i zobaczmy, jak to sobie, że tak powiem, funguje. Damy kompilowanie i poczekamy, aż się odpali. Ok, widzimy start hacker, no tu u mnie otworzyło już w innym oknie e, tą stronkę. No ale dobra, e, no w sumie summarum to jest tylko jednorazowe otwarcie. Jakbyśmy chcieli troszkę więcej, żeby to otwierało się no w pętli, krótko mówiąc w pętli, już widzicie, mam tutaj zakomentowane. Odkomentujmy to sobie. Możemy sobie tutaj zmienić z cztery tysiące powiedzmy na dwa. Zobaczymy, jak to będzie wtedy działało. Dajmy kompiluj, wgraj, tak, i zobaczmy, jak to będzie działało.
Niestety nie mam możliwości przesłania wam innego ekranu. O, myślę, że tutaj będzie się to teraz otwierało. Idziemy cały czas, tak, to się będzie teraz otwierało w pętli. Generalnie jak wiecie, no tutaj otwiera się teraz moja strona, ale <laughs> myślę, że nie muszę głośno mówić, o jakich stronach myślę w tej chwili, żeby zrobić komuś takiego psikusa, kto bezkarnie używa naszego sprzętu, tak, albo po prostu jest zbyt bardzo ciekawy i chce zobaczyć, co tam mamy na naszym pendrive'ie. No i dobrze, to chyba w sumie na tyle. Generalnie cały kod umieszczę także na... Czekajcie, może wciągnę tego pendrive'a, bo tu mam teraz tyle tego. Generalnie cały kod też umieszczę na moim GitHubie. Sposób instalacji, jak już wiecie, też jest banalny, bo po prostu dajemy kompiluj, znaczy zweryfikuj, później kompiluj, tak, tutaj była też płytka widoczna, także jak najbardziej polecam. Fajna sprawa z nauką Arduino, bardzo, że tak powiem, rozbudza, <laughs> jeśli jest takie słowo jak rozbudza wyobraźnię, tak, jak chodzi o rzeczy programistyczne, także najbardziej Wam polecam zakup takiego, no, takiego pendrive'a na bazie Arduino, można fajnie się pouczyć. A my się widzimy już w sumie niebawem w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie dać <laughs> łapki w górę i subskrypcji, jeżeli fajne materiały według Was tworzę. I mówię, prośba, jeżeli macie taką możliwość, udostępniajcie moje materiały dalej, by mnie to motywowało do dalszego nagrywania, dalszego publikowania dla Was treści. Dziękuję.